W scenie, w której dochodzi do nagości, ja przyznam się szczerze, no, może tak od początku mówiąc, nie wiem, jak Wiktoria do tego podeszła, ale prawdopodobnie bardzo profesjonalnie, bo oni się umówili z reżyserem i w pewnym dublu mnie zaskoczyli. I to jest bardzo dobrze zarejestrowane jakby w trakcie tego ujęcia, gdyż ja spłonąłem burakiem i tak schyliłem głowę i to jest, to widać w filmie, jak Krime zareagował na nagość swojej ukochanej. Myślę, że to jest tak, takie wstydliwe. Ja nawet się wstydzę o tym mówiąc, mówiąc teraz, wstydzę się tego, w sensie, ale to takie ładne, bo to taka uczciwa reakcja, bo nie o to mu chodziło. To znaczy Krime'owi w ogóle nie o to chodziło, nie o jakieś seksualne spotkanie dwudziestoletniej osoby, tylko no ona mu zapadła tutaj w serducho, to znaczy to było dla niego ważne, że jakby nagle mu wypełniła świat. A też ta jej postać nie jest łatwą osobą, bo niby z dobrego domu, ale też taka charakterna, tu nie, coś z mamą, tego, taka jest e, trudna. Na mnie też potrafiła gdzieś atakować mnie, e, odpychać, krzyczeć na mnie, czy, czy jakoś. No i to Krime'a bardzo rozkochało mnie.